Przy piłce. Szymkowiak, dośrodkowanie, uwaga! Szansa i gol! Polska, Austria 1-0! Euzebiusz Smolarek! Oto jak Polska wyszła na prowadzenie w meczu z Austrią na Stadionie Śląskim. Znakomicie zrobił to Smolarek. Dokładnie tak jak było trzeba. Nie szukał uderzenia na siłę. To piłkarz już hiszpańskiego Elche jest na trybunach, tymczasem Smolarek będzie 3 na 2, Smolarek! Gol! Euzebiusz Smolarek! 64. minuta spotkania. I piłkarz Borussii Dortmund zdobywa drugiego gola w narodowych barwach. W swoim ósmym występie zobaczmy znakomite podanie pomiędzy obrońców i Smolarek z zimną krwią, spokojnie z 12 metra posyła piłkę do siatki. I wszystko wraca na swoje miejsce, patrząc z naszej perspektywy.
Ale widzieliśmy to podanie Radosława Sobolewskiego. On go dojrzał, zagrał fantastyczną, prostopadłą piłkę.
This is 20% skill, 80% beer, be 100% clear. Cause Ryu was ill.
Jest na pewno jednym z wyróżniających się piłkarzy.
Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? Then I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man.
Przypominam sobie doskonale sytuację rzut rożny z Kolumbią, kiedy też mówiłeś o tym, że wyskoczył do piłki, miał doskonałą sytuację do tego, żeby strzelić bramkę.
Ryu had the stupidest verse, this dude is the truth. Now everybody giving him guest spots and stocks through the roof. I heard he fucking with S-Dot.
Dzisiaj się to udaje. Zespół Polski ze stałego fragmentu gry, to też należy podkreślić, bo nie jest łatwo przy rosłych Chorwatach naprawdę ze stałego fragmentu gry oddać skuteczny strzał.
They call him Ryu, he's sick and he's spitting fire and Mike got him out the dryer, he's hot. Found him in Fort Minor with top, but a fucking nihilist porcupine.
Szczęśliwy dla Smolarka, jego czwarty gol w biało-czerwonych barwach.
He's a prick, he's a cock, the type women wanna be within rappers, hope he gets shot.
I tak jak była moment usypiania przeciwnika i my tak graliśmy troszeczkę powolniej i Chorwaci mieli doskonałą sytuację, tak teraz Chorwaci jakby zlekceważyli polski zespół.
8 years in the making, patiently waiting to blow. Now the record wish you notice, taking over the globe. He's got a partner in crime, this shit is equally dope. You won't believe the kind of shit that comes out of this kid's throat. He's not your everyday on the block. He knows how to work with what he's got, making his way to the top.
Do spróbowania zagrożenia Ricardo.
He often gets a comment on his name. People keep asking him, was it giving that birthday, does it stand for an acronym?
Żurawski, będzie okazja do dośrodkowania. Żurawski będzie wrzucenie na pole karne.
No, he's living proof.
Szansa!
Put him back in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka and juice. Juice. Him and his crew are known around as one of the best. Dedicated to what they do and give 100%.
Forget Mike, nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time because he writes every note and he writes every line. And I've seen him at work when that light goes on in his mind.
Smolarek graj do mnie troszkę za późno, nie w tempo zagrał, ruszył Smolarek na przebój, dwójka obrońców, licząc, że się pomylą.
It's like a design is written in his head every time before he even touches a key or speaks in a rhyme.
Proszę zwrócić uwagę, teraz można było, że środkowi obrońcy wyszli daleko, a boczni obrońcy zeszli i grali stoperów.
And those motherfuckers he runs with, the kids that he signed, ridiculous, without even trying. How do they do this? Is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name.
Dla Jabatowa.
This is 10% luck, 20% skill, concentrated power of will, pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name.
Szansa. A i gol! 1-1 polskiej reprezentacji. Wyrównanie, ale sędzia bramki wahał się, czy uznać. Ebi Smolarek chyba był tym, który strzelił tak, jemu gratulują koledzy. No teraz zacznie się inna gra.
Nareszcie, chciałoby się powiedzieć, nareszcie gol dla polskiego zespołu, nareszcie strzał w światło bramki, jakże ważny w którym momencie.
63. minuta.
Mocna bita piłka przez Krzynówka, wkręcana do bramki.
Ebi teraz mobilizuje partnerów do bardziej wzmożonego wysiłku. Pozostaje około 28 minut do zakończenia spotkania, 27 to powtórka. Krzynówek w pole karne. Ebi Smolarek kapitalnie złożył się tutaj bezradny Walijew. I teraz Polacy powinni być uskrzydleni po tej akcji, po wyrównaniu w 63 minucie przez Smolarka. Ale oto Fellaini, Vertonghen, takie wyczekiwanie przez Belgów na to, żeby dotrwać do końca pierwszej połowy, rusza Smolarek, będzie okazja! Ebi, Ebi, Ebi! Tak jak Lubański z Anglią, poszedł, nie zawahał się!
Prezent Vertonghen. Jeden moment, powiedziałem, trzeba czekać do końca. Może będzie taki moment, że strzelimy bramkę. Błąd młodego lewego obrońcy belgijskiego. Ale jak mądre zachowanie Smolarka.
Włodek, powiedziałem, że to była akcja w twoim stylu, jak ruszyłeś z Anglią.
Proszę zwrócić uwagę. Poszedł za akcją Smolarek, a tutaj spóźniony Stijnen i Polska prowadzi 1-0. Ciężko, ciężko, ale jest ta uprawniona bramka. I teraz musi być łatwiej, musi być lepiej.
Mówiłem, że Vertonghen czeka, żeby sędzia zagwizdał, a tutaj nie ma co czekać, trzeba grać. Posłuchajcie państwo, jak fetują gola. I na wolne pole do Smolarka, idzie tam Smolarek, Kompany jednak ryzykownie, będzie jeszcze okazja. Z daleka Jest Smolarek, będzie bramka! 2-0! Ale akcja!
Tak trzeba, tak trzeba, znowu Smolarek. Znowu Smolarek, ale jaka piękna akcja. Prostopadłe podanie na Żurawskiego. Kompani wybija piłkę. Błaszczykowski tutaj. No jesteśmy bardzo blisko finału. Jesteśmy bardzo blisko. Spójrzmy jeszcze raz. Prostopadłe podanie Kompani.
Błaszczykowski do Smolarka. Krzynówek.
Uderzenie, Krzynówka i Smolarek. Przepraszam, powiedziałem Żurawskiego do Smolarka. Ale mądrze Ebi to zrobił. Takim dokładnym, liftowanym. Świetnie, świetnie podniósł tą piłkę nad bramkarzem. Stijnen nie jest najsilniejszy.
Saganowski. Jest okazja, będzie gol. Wreszcie. Ebi Smolarek. 14. gol w reprezentacji.
I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did.
Krzynówek, będzie okazja, pokazuje się Robert Lewandowski. Krzynówek, Krzynówek sam nad bramkarzem i mamy co?
And you were strong and I was not.
Mamy bramkę!
My illusion, my mistake.
A więc 2-0.
I was careless, I forgot I did.
Okazja, ach, poprzeczka tylko, jest gol!
And now, when all is done, there is nothing to say.
Ebi Smolarek.
You have gone and so effortlessly.
6-0. Bramkę w stałym fragmencie gry. Bardzo dziękuję.
You have won, you can go ahead.
Bardzo dziękuję.
Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline.
I teraz mamy bramkę dla Polski.
All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken.
Ebi Smolarek przypomniał sobie, że jednak potrafi strzelać.
All my scars are open.
Taki gol w sumie z niczego, ale dający nadzieję na przynajmniej nie przegranie tego spotkania.
Tell them what I hoped would be impossible,
Jeszcze raz ta sytuacja.
impossible,
Ogrania.
impossible,
I tutaj w tym zamieszaniu, a w zasadzie przy błędzie obrońców, którzy próbowali wybić Ebi Smolarek.
impossible. Falling out of love is hard, falling for betrayal is worse.
Strzela bramkę w swoim szczęśliwy cel w jednym.
Broken trust and broken hearts, I know.